Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie, dzisiaj z gry Redout dwa. Jedynka już pojawiła się w epickim przeglądzie, jednym z pierwszych. No i co? Więc zaczynamy. Właśnie co do zaczynania, no to spodziewałem się, że rozpocznę ten film w jakimś menu, ale nie, od razu przelatujemy tutaj prosto do akcji. Więc dobra. I jeszcze tak tylko słowem wstępu. E, ja we ścigałki praktycznie w ogóle nie gram. Jeszcze nagrywam to na klawiaturze, więc przygotujcie się na nieco lamienia. E, aczkolwiek Redouta jedynkę dawno temu na V R S w ogóle jeszcze grałem, więc jakieś tam porównanie też będzie. Tak, obijamy się, obijamy. Tak trochę średnio wygodny hamulec na S. Normalnie rozumiem, tylko że niekoniecznie w ścigałkach, gdzie jednak hamowanie to nie jest kwestia tego, że chcemy się kompletnie zatrzymać, a nieco zwolnienia przed zakrętem, żeby się nie wrąbać w ścianę. Oczywiście, że zgaduję na kontrolerze, wypadałoby to znacznie wygodniej. Ale cóż. Okej, czyli to, jak mówiłem, początkowa akcja to, jest, to był dosłownie najbardziej podstawowy samouczek, jaki moglibyśmy sobie wyobrazić. Dobra, zmieńmy nieco to hamowanie, będę się na to wkurzał pewnie przez cały film. Eee, co my tu w ogóle mamy? Mhm. Dajmy może na kontrolę, nie będzie chyba aż tak źle. Dobra. Nie, czemu? Eee, Okej. Okay. Reszta jest już chyba git ustawiona. Okej, no to karierę czy automat? Zobaczmy sobie najpierw, czym to jest. Mm. No dobra. Zaczynamy. Pierwszy już na poważnie wyścig.
Cradle of the Egyptian civilization and the new Renaissance, Cairo became the largest city in the world after the Water World War. This city witnessed the inhuman containment purges and the Wallace Society's assault before the Exodus. This is also where Carl Poseidon, theorist of the Martian colonization, lived and worked.
No grafika pomimo maksymalnej ustawionej jakości nie powala, ale na torze z tą prędkością rozmyciem nawet nie jest tak źle.
One of the hottest Grand Prix of the league, Cairo's many layers of history blend to maintain its exotic charm.
Tylko w tych cutscenkach tak dziwnie wypada.
No to zaczynamy. Ci ludzie. No oczywiście to nie jest najważniejszy element gry, ale nie wiem, dziwnie to się tak rzuca w oczy. E, właśnie pod kątem sobie ustawiliśmy. Warto było o tym pamiętać. Nie, dalej wydaje się takie trochę... Sekunda jeszcze. Ostatnia zmiana. Mamy ustawionego obecnie coś pod... Co jest w ogóle jeszcze przechylenie w locie? Ejku, zaraz sobie sprawdzimy. Ciskam i nie widzę żadnej różnicy. Jest stanowczo zbyt duża czułość tych klawiszy. Ale dobra, już trudno. Co nam tu się właśnie stało? Aha, okej. Dobrze wiedzieć. Nie określiłbym tego świetnym, bo trochę się poobijaliśmy, ale... Dobra. A... Teraz zanim sobie zobaczymy kolejne mapy, spójrzmy może na karierę jeszcze, co tutaj mamy. Tylko jedna odblokowana, więc ją i wybieramy.
Welcome to Vertex, a simulated environment invented by Sveta Savitskaya as her thesis project at Titan University. It's now used as a risk-free way to teach young Redout Academy pilots how to handle a two thousand kilometers per hour beast. Even pros use it to test new configurations and racetracks, and to compete for fun outside championships. Vertex is designed to generate a potentially infinite number of tracks.
No to go. O, tutaj już bez turbo. Okej. Aha, okej, czyli tutaj tak jakby nie zobaczamy z toru. A, czyli to jest właśnie bardziej do takiego e, driftowania, a nie hamowania. Okej. Dobrze wiedzieć. Tylko że nie mogłem to powiedzieć już w tym tutorialu. Na samym początku. Hmm. Pomimo tego mogłoby nieco bardziej zrzucać. Hmm. Nie wiem, czy to jest kwestia klawiatury i nieco zbyt dużej czułości, czy generalnie tego, że jakoś mi nie podpada to sterowanie tutaj. Jakby to skręcanie jest stanowczo zbyt wolne. Podstawowe, kiedy chcemy mniej więcej jakoś jakby slightly zmienić sobie ułożenie już nieco za bardzo, kiedy chcemy właśnie tak na maksa dać, to z kolei robi to za wolno, a już nasz pojazd zdąży uderzyć w ścianę. No nie wiem, oczywiście to mam w jakiejś ledwo co to jest ósma minuta rozgrywki, ale nie wiem, takie wstępne wrażenia. Zgaduję, że potem jakby sobie już nieco dłużej pojeździć niż chociażby te dziesięć minut, to lepiej by to już się przyzwyczajono do tego można by było. Ale okej. Mm, jak tam? Między złotem a srebrem. Miałem wrażenie, że byłoby gorzej, ale dobra, kontynuuję. E, wróć chyba do tego automatu. Albo... A czemu nie? Tutaj mamy jakby, mam wrażenie, więcej możliwości. Z turbem, tymi wszystkimi modyfikatorami na drodze. No oczywiście to, czego teraz najbardziej potrzebujemy, no to właśnie przystosowanie się do tego systemu jazdy, ale tam nie będziemy spędzać tutaj zbyt długo czasu na takie rzeczy. Lecimy do największej akcji.
Dobra, nie pal się. O, dobra, czyli to jest do... Właśnie kuje do przestawienia pozycji naszego statku w powietrzu. Dobrze wiedzieć. Czy to w ogóle nie jest ta mapa, na której wcześniej byliśmy? Bo jakby oczywiście tego elementu nie było. Ale mam wrażenie, że sceneria jest identyczna. Nieco tylko to się nam zmienił. Ech, się poobijamy. Dobra, uspokój się, nie przegrzewaj się. Aha. No cóż. Czy on właśnie znowu klipował przez tory? Mhm. No dobra, idzie już nieco lepiej, aczkolwiek wciąż naprawdę ciężko jest mi przywyknąć do tego systemu. Eee. Dobra, no trybu wieloosobowego z oczywistych powodów teraz sprawdzać nie będziemy. Eee, I cóż, myślę, że raczej nie ma sensu grać kolejnej mis- misji, mniej więcej zobaczyliśmy, jak tutaj wygląda i tak faktycznie to jest po prostu inny poziom. Więc nieco krótszy epicki niż zwykle, zresztą tak jak pierwsza część tej gry. A więc dobra, standardowo sobie podsumowując, no oczywiście po tych, no ja chciałem powiedzieć, że nie nawet dziesięciu minutach, ale już stuknęliśmy prawie dwanaście. E, dosyć dziwny jest ten system skręcania w mojej opinii, aczkolwiek jak mówiłem, w ogóle nie grałem w ścigałki, więc możliwe po prostu, że jest tak wszędzie, a ja jestem zdziwiony. Choć w dalszym ciągu jednak wydaje się to nieco dziwne, też możliwe, że trochę przez tą klawiaturę.
Ale generalnie, z tego co pamiętam, jak właśnie kiedyś dawno ogrywałem jedynkę na V R, no to nawet nieźle się grało. A zgaduję, że dwójce wychodzi to jeszcze lepiej. Dysonans czasowy jednak nie pozwala mi aż tak bardzo precyzyjnie tego stwierdzić. Ale cóż, tak. Więc już sobie zakończymy ten przegląd. Dziękuję za uwagę i nara.